W tym ćwiczeniu wprowadzimy dane wniosku dotyczącego udostępnienia materiałów archiwalnych w przypadku, gdy wniosek ten wpłynął do archiwum państwowego poza systemem A D E. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik. Z menu Udostępnianie materiałów archiwalnych wybieramy opcję Wnioski. System wyświetli nam listę utworzonych wniosków. Klikamy w przycisk Nowy wniosek, aby rozpocząć proces wprowadzania danych nowego wniosku. I tu uwaga! Z tej opcji należy skorzystać w przypadku, gdy wniosek wpłynął do archiwum poza systemem A D E. W takim przypadku musimy przenieść dane z wniosku do systemu A D E. System wyświetlił nam pusty formularz. Uzupełniamy dane wnioskodawcy oraz dane zamówienia. Klikamy w przycisk Dodaj kolejną pozycję, aby wyświetlić pole do wprowadzenia I D i nazwy przedmiotu zamówienia. Po wprowadzeniu I D przedmiotu możemy kliknąć akcję Zobacz w kolumnie Metadane, aby zobaczyć metadane dokumentu. Uwaga! Metadane będzie można wyświetlić wyłącznie w przypadku, gdy podany zostanie prawidłowy numer I D dokumentu zapisanego w archiwum głębokim A D E. Jeśli chcemy zapisać wniosek tylko jako wersję roboczą, klikamy przycisk Zapisz szkic roboczy. Taki wniosek otrzymuje wówczas status szkic. Jeśli wniosek jest już gotowy, klikamy w przycisk Zapisz. System wyświetli wówczas komunikat o utworzeniu wniosku i nada mu status odebrany.